Bo dużo osób mówi, że ach, ten czas teraz to już nie jest ten czas, gdzie jeszcze na tych nieruchomościach możesz się wzbogacić. To nie są już te czasy, co były kiedyś, prawda? E, za drogo, polityka.
Czekaj, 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 czekaj. To, co dzisiaj już nie ma te czasy, to za dziesięć lat też powiesz. Za dziesięć lat też powiesz, bo jest tak.
Dokładnie. Tak.
Ja kilka mieszkaniów oglądałem dwa tysiące piętnaście, szesnaście, siedemnaście. I robią, ja był taki Besichtigungsturist.
Mhm.
Ja? Co się godo.
Mhm.
Ja chodziłem i oglądałem te mieszkania, ale ja konkretnie żadna akcja nie, nie dała mi tego.
Mhm.
Te wszystkie mieszkanie, co ja kiedyś oglądałem, to dzisiaj płaca doppelt so viel.
Tylko oglądałeś, oglądałeś, oglądałeś.
pięćdziesiąt procent więcej płaca. I kupuję dalej.
No widzisz?
Kiedyś było mieszkanie, tu niedaleko od nas, to było to mieszkanie za pięćdziesiąt do siedemdziesiąt tysięcy. I on powiedział, o to za drogo, dziesięć lat temu, dwa tysiące szesnastym, no nie całe dziesięć lat. A dzisiaj płacę sto dwadzieścia euro i się cieszę, że dostanę. I się, i się nic nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, bo tam nic zrobili, żaden remont, żadna fasada, żadna Energieeffizienz, nic nie zrobili przynajmniej.
Że już dziesięć lat temu, a i tak jest droższe.
Ta chałupa genau tak samo wygląda jak dziesięć lat temu. Ale kosztuje poniżej sto dwadzieścia tysięcy, bardzo ciężko.
A wiesz, co jest najlepsze? A wiesz, co jest najlepsze? Że ty widziałeś tą nieruchomość, wie-, wiesz, ile ona kosztowała, a i tak kupisz.
Ja. I nie kupiłeś. Ja. Ja. I teraz co?
To jest piękne.
I teraz jak ktoś ci powie, że za drogo, to ja powiem ci spokojnie, spokojnie. Bo cudzy ci spłaci kredyt plus Tilgung, ja? A wartości każdy rok jest.
Tak.
A my na Niemca nic nie budujemy.
Mhm.
My do chuja pana nic nie budujemy.